Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Dziadek Marek, witam was serdecznie na moim kanale. Oczywiście gramy w Assassin's Creed Odyssey. W ostatnim materiale zakończyliśmy rozdział związany z czcicielami. Czcicielem okazała się Aspazja, głównym, duch kosmosa, i został nam nasz brat Deimos zwany, czyli Alexios. I w dzisiejszym materiale chciałbym zakończyć wątek fabularny, gdzie wszystko się zaczęło. Kasandra, umęczona bitwą i ze złamanym sercem, wróciła do Merin. W Sparcie z ręki wroga zginęło wielu bliskich jej ludzi. Aby iść naprzód, Kasandra musiała stawić czoło najgorszemu wrogowi swej przeszłości. Porozmawiaj z Merin. I tutaj dostaniemy zestaw legendarny i są cztery zestawy. W poprzednim materiale za zabicie Anastazji dostałem tutaj diadem Aspazji. Jest to zestaw półboga. Czyli myślę, że właśnie w tym zadaniu te pozostałe cztery to będą należeć do tego segmentu, czyli zestawu półboga. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że uda mi się przekonać Aleksiosa, żeby wrócił do naszej rodziny. No a jak mi to wyjdzie, to się okaże w praktyce. Z tego co wiem, to nie trzeba ukończyć Wrota Atlantydy, żeby zdobyć trofeum, znaczy platynę w grze. Mam nadzieję, że taką dostanę, bo wszystkie zadania, wszystkie mam, całą mapę wyczyszczoną, wszędzie mam wszystko porobione, także zostały mi tylko ogłoszenia z tablic i takie tam pierdoły, nie? I właśnie jak tutaj podboje, nie? Mam 99 poziom, także w zdolnościach, co do moich zdolności tutaj mam tak, ale większość teraz przypisuję sobie głównie do asasyna. Tutaj właśnie sobie przypisuję różnego rodzaju aktywności, z tego względu, że głównie ja się skradam i robię wszystko po cichu. Tam, gdzie trzeba wejść z hukiem, tak jak na bitwach to teraz akurat używam zestaw piracki. Zawsze używałem zestaw węża, ale po odblokowaniu tego właśnie zestawu całego, zestaw piracki, on jest idealny do skradania się. Plus 50 obrażeń do odzdolności asasyna, także wszystkich tutaj najemników kładę jednym strzałem, tak? No tam może się zdarzyć, że tam dwoma. No i tak samo z broni mam wszystko związane z asasynem, tak? Co do drugiego zestawu, mam trzy komplety. To ten komplet to jest zestaw spartańskiego bohatera wojennego. I ten zestaw używam tylko i wyłącznie na podbojach i większych sprawach. Idealnie się spisuje. Co do trzeciego zestawu, to tutaj mam zestaw Artemidy. On jest głównie fajny zestaw do właśnie polowań na zwierzynę jakąś z łuku, z dalszych odległości, nie? Także tak to u mnie wygląda. Dlatego mam 99 poziom i robiłem w koło to samo. Czyli na przykład są na mapie, to wam pokażę, i na przykład tutaj zabij polemarchę, zabij kapitana. I to robiłem koło na okrągło. Jak ich wszystkich pozabijałem, czy coś, i tak samo przywódców likwidowałem, to były wtedy <clears throat> dostępne podboje i tak na okrągło. No i likwidowałem najemników, nie? Także powiem wam, że już mam w tej grze ponad 500 ileś godzin, żeby sobie na przykład takie hajsy tutaj nachapać. I tutaj zobaczcie, ile mam tego, a to wszystko nie jest takie tanie, bo jeżeli byśmy chcieli sobie na przykład ulepszyć Na przykład zestaw na przykład <clears throat> tutaj nieśmiertelnego, <clears throat> to ja mam na 70 poziomie, a żeby go ulepszyć do 99 poziomu, to nie są takie tanie sprawy, wam powiem. Tu wszystko kosztuje i to słono. Także, żeby sobie wszystkie ulepszać, ja sobie ulepszyłem tylko właśnie te trzy zestawy. Właśnie do walki bezpośredniej, do polowań. No i mój ulubiony teraz ten zestaw piracki do skradania się. Także tak to u mnie wygląda. Dobra. Idziemy. Idziemy do Meereen. 120 metrów. Dobra. Także robienie tego samego w kółko to trochę jest przytłaczające, ale cóż, jeżeli chcemy sobie ulepszyć właśnie <clears throat> jak będziemy ogrywać DLC z Atlantydy, no to tam są naprawdę przeciwnicy potężni.
My lamb, you've been gone so long.
Brasidas is dead.
No.
Deimos killed him in battle.
And what of my son?
On mógł przeżyć, bo on dostał strzał, nie?
Cleon fired an arrow into Deimos' back. The wound didn't look fatal. He could still be alive.
Malakas, Cleon! I'll kill him with my bare hands.
It's done, Mater. I already sent that snake to the Styx.
My family. You're all I have left.
Mater, there's something I need to do. I need to go to Mount Taygetos, where it all began. My whole life has been spent fighting and running. Running from my past, fighting to forget. I can't do this anymore.
My heart was shattered on that mountain.
I need to put that night behind me, once and for all.
I'm coming with you.
Okej. Okay. Mama, czekaj. No kurde, patrz, jak ona nagina. A ja, Kasandra, córka, nie mogę jej dogonić. No wiecie wy co? <clears throat> Sorki. Patrzcie, stoi tam.
This is where everything changed.
No właśnie. Kurde, czy się nam uda go przekonać?
Alexios!
On the edge of the world, a mother calls out to her child. Touching.
Alexios, please.
You use that name as if it means something to me.
It's the name your father and I gave you.
Was that before or after you brought me to this mountain to die?
It was the cult! I tried to save you! I did everything! The priest told me you were dead.
And they told me you abandoned your son!
Alexios, come to me. We are your family. We can go home.
Family? Home. <laughs> The cult is my family. The battlefield is my home.
I promised to bring him back, Mater, but the cult has poisoned his mind.
Promised to bring me back to Mater, did you? <laughs> You didn't bring me here. Why don't you tell our Mater the truth?
And what truth is that?
That I'm the chosen one. I'm the one with a destiny. I will bring order to this world. You're nothing but a mercenary with a broken spear.
You don't have a destiny! You are just a tool used by the cult!
I'm glad you said that. Since we first met, I've been trying to figure out what you are to me. You're a weed, trying to choke and destroy everything I've planted. And you know the best way to kill a weed is at the root.
Alexios.
When I was little, I found a lion cub trapped in a snare. My friend tried to free it. That's when I heard the deadly growl of its mother. I watched as the lioness tore my friend to bloody shreds.
Even in the world of beasts, a family protects its young!
I loved you! I still love you.
The one you love is dead. My destiny is clear, and I won't let you get in my way.
Alexios, listen to me. You are my brother. I tried to protect you once, and I failed. I will not fail again.
Co teraz? <clears throat> O, stanęła za Marta. Cicho.
This belonged to our grandfather.
Kurde, jaki miecz ma skurczykonik.
You're home now.
I've done terrible things.
We all have, Alexios.
You can't protect anyone, can you?
Zabiję ją.
Maybe we both should have died here that day. But
No!
Nie wierzę.
the gods are cruel.
Nie tak to miało wyglądać.
I tried to save you!
Stop living in the past, sister! Your death is now!
You've hurt this family for the last time!
Oh, ho, ho, ho. But that's where you're wrong. The hurting has only just begun. So disappointing. The spear of Leonidas was wasted on you. Who trained you? Mater? Pater? You should have trained with the cult. Would have made this fight more interesting.
Soon you'll be dead, and so will your precious cult. This is for the lives you've destroyed! This is for Brasidas! And this is for Phoebe!
Nie mogę go uderzać.
Ty skurczy koniku. No niestety nie udało nam się go uratować do rodziny. Bo są różne zakończenia.
From the moment I first held you, I knew. You were sent by the gods to protect this world. And you did. Always forward. My brave Kassandra.
No kurczę, powiem wam, że to wszystko zależy od naszego wyboru przed tym. Ja na przykład zabiłem tego naszego Nikolasa, syna. Być może gdybym go uratował, to by też inaczej się potoczyły te losy. I zostałam biedna sama ja. Mściciele pokonani. Gdzie wszystko się zaczęło, zadanie ukończone. Poczekamy jeszcze. Spartańska uczta. No to idziemy tam jeszcze zobaczyć, co to tam będzie.
It is strange being in this house again.
Nikolaos, nie?
It feels smaller than I remember. And emptier.
At least we are still here.
Well, that wasn't so bad, was it?
It'll never be the same. I thought it could, but it'll take some work.
It's impossible to see through the gods' eyes. They have a plan, you know. If we could, then we'd know just what to do.
Someone's kept their eye on me.
You're special. Look at the life they've blessed you with. Not so bad if you think of it all.
That's optimistic, considering.
Just remember, no matter who surrounds you, I'll be there. And the others are waiting for us on the ship.
Right behind you.
Nowa gra plus. Dobra. Okej. Jakieś nowe zadanie mamy. Co tu mamy na statku? Przybocznego. Nikoleas. Czyli mamy naszego... Dobra, niech jest na razie, tak. Będzie z nami walczył. Okej. Nawet nie musiałem płacić za niego, okej. Dobra, ale w ekwipunku dostaliśmy miecz wojownika. I to wszystko, ale tutaj dostaliśmy. No właśnie, cały zestaw półboga dostaliśmy. Tak to wyglądać będzie. 30 punktów wrażeń do wszystkich zdolności. To ładnie, też jest dobry. No ale musiałem go zlevelować do 99 poziomu. Jeszcze buty. Dobra. Tak wygląda. No, ale ja wrócę do swojego. No i zadania.
Tym zajmiemy się w kolejnym materiale. Sobie go zaznaczę. Kasandra i Sokrates. Wiele przeszli, mieli za sobą dobre i złe chwile. Sokrates znajdował wartość każdej z nich. Kiedy spotkali się ponownie w Atenach, uważał je za godne rozważenia. Także, no cóż, nie udało nam się brata przekabacić na naszą stronę. Wyszło jak wyszło, ale zakończyliśmy ten wątek. No chyba, że to jest zadanie jeszcze, w to zadanie wchodzi jeszcze, żeby ten... No czekajcie, tu jest jakiś najemnik. No patrzcie, jak ja najemnika kładę. Jednym strzałem tym moim zestawem pirackim.
If you try hard, you...
No, najemnik na 99 poziomie, proszę. I tak u mnie najemników się szybko rozwiązuje. No ale tak jak mówię, to jest typowy zestaw asasyna, tak? Także wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to proszę łapkę w górę. Zapraszam na kolejne materiały z tej serii. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dzionka. Cześć!